Społecznej. Witam panią Barbarę Sochę, podsekretarza stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. Witam panią poseł Teresę Wargocką. Witam pana Tobiasza Bocheńskiego, wojewodę mazowieckiego. Witam pana Michała Pruszyńskiego, szefa gabinetu politycznego MSWiA, pana ministra Mariusza Kamińskiego oraz panią dyrektor Katarzynę Harmatę, dyrektor Wydziału Rozwoju Regionalnego Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego. Witam wszystkich Państwa przybyłych na konferencję oraz widzów oglądających transmisję online. Poproszę o zabranie głosu panią minister Anitę Czerwińską.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, zacznę od tego, że głównym obowiązkiem i zadaniem państwa jest wspieranie rodzin w duchu zaufania i poszanowania podmiotowości, autonomii rodzin. To oznacza prawo wyboru. Rodzice mają prawo wybrać, po pierwsze, czy decydują się na oddanie dziecka pod opiekę żłobkową z powodu swojej aktywności zawodowej, a drugi wybór, jaki mają, to mogą wybrać rodzaj, formę instytucji tej opieki. To może być żłobek, to może być klub dziecięcy, to może być również opiekun. Za chwilę pani minister Barbara Socha, której podlega polityka rodzina, także pan wojewoda Tobiasz Bocheński przybliżą takie bardziej szczegółowe dane. Ja powiem tylko ogólnie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości umówił się, zobowiązał się wobec Polaków w swoim programie wyborczym, że będzie konsekwentnie realizował politykę społeczną, politykę rodzinną, taką, która ma wspierać rodziny. Rodziny mają się rozwijać i musi się to odbywać właśnie w duchu poszanowania, respektowania ich niezależności, autonomii, ale także przede wszystkim definiowania ich potrzeb. I tak się, proszę Państwa, dzieje. Konsekwentnie tę politykę realizujemy. Uczyniliśmy ją w naszym programie wyborczym jednym z najważniejszych filarów. I myślę, że nikt nie wątpi, że konsekwentnie wywiązujemy się z naszych zobowiązań wyborczych poprzez różne programy. To jest wsparcie w różnych formach. Wsparcie finansowe w tych naszych, można powiedzieć, sztandarowych programach, ale także to jest reforma systemu podatkowego właśnie przyjaznego dla rodzin, a także choćby reforma prawa pracy, tak żeby rodzic rodzic, który jest pracownikiem, mógł wybierać sobie również te przyjazne formy pracy. Szanowni Państwo, za chwilę, tak jak powiedziałam, zostaną ogłoszone szczegóły programu MaluchPlus dla województwa mazowieckiego. Jestem przekonana, że pani minister poda także ogólne dane, które są imponujące. Ja tylko powiem dla porównania, że w roku 2015 zaledwie co dziewiąte dziecko było objęte opieką żłobkową. Dzisiaj to jest już co trzecie dziecko. A ten plan długoletni, jaki założyliśmy, ta nowa edycja programu MaluchPlus na lata 2022-2029 to jest ambitny program, który ma absolutnie zniwelować te białe plamy, to znaczy ma zapewnić potrzeby wszystkich rodziców, wszystkich dzieci. Chciałam również bardzo serdecznie podziękować samorządowcom, tym, którzy odważnie, bo to oczywiście wymaga odwagi, wsłuchują się w potrzeby mieszkańców swoich gmin, powiatów i współpracują. Współpracują z rządem, sięgając po te programy, po to dofinansowanie, po to, żeby rodzice, rodziny z ich gmin i powiatów miały zapewnioną tą opiekę dla dzieci. Jeszcze raz podkreślę, mając prawo wyboru. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję pani minister. Dołączył do nas pan poseł Marek Suski. Witam bardzo serdecznie i proszę o zabranie głosu panią minister Barbarę Sochę.
Szanowna Pani Minister, Szanowny Panie Wojewodo, Szanowni Państwo Parlamentarzyści. Mam ogromną przyjemność dzisiaj ogłosić wyniki naboru do nowej edycji programu MaluchPlus dla województwa mazowieckiego. W tym roku ogłosiliśmy nowy nabór, który zupełnie zmienił reguły, jeśli chodzi o wsparcie samorządów, a również innych podmiotów niepublicznych, które chcą tworzyć miejsca opieki żłobkowej dla dzieci. Dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, dla rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego od samego początku programy, które wspierają rodziny, które ułatwiają łączenie obowiązków rodzinnych z pracą zawodową, były absolutnie priorytetowe. Dlatego od samego początku zostały zwiększone budżety przeznaczane na Malucha i to było na początku pierwszej kadencji trzykrotne zwiększenie budżetu. Przypomnę, że w 2015 roku Ten budżet wynosił 150 milionów, później go potroiliśmy do 450 milionów. Przyspieszyła rozbudowa sieci żłobków w Polsce i przez te kilka lat z około 80 tysięcy miejsc opieki żłobkowej mamy dzisiaj ponad 230 tysięcy. Tak jak powiedziała pani minister, to zwiększyło trzykrotnie dostępność do opieki żłobkowej. Ale ciągle w Polsce występują białe plamy. Jest ich o wiele mniej niż było ich kilka lat temu, natomiast zależy nam na tym, aby rzeczywiście rodzice mieli realny wybór, czy oddawać dzieci do żłobków, czy opiekować się nimi samodzielnie, czy korzystać z innych form opieki. Żeby wybór był realny, to żłobki muszą być w zasięgu zarówno terytorialnie, geograficznie, ale też finansowo. Stąd przygotowując kolejną edycję programu Maluch, postanowiliśmy wprowadzić rewolucyjne zmiany do tego programu, tak aby właśnie móc zwiększyć tę dostępność finansową dla rodziców, ale też ułatwić inwestycje samorządom. Dlatego że przez te kilka lat program był programem, który wymagał odwagi, jak pani minister powiedziała, samorządowców i wielu samorządowców dowiodło, że taką odwagę ma i również zdolność do tego, aby takie inwestycje przeprowadzić, uruchomić i utrzymać, ale spotykaliśmy się wielokrotnie z informacjami, że ograniczenie programu do programu rocznego jest dużą trudnością, jak również później dużą trudnością jest utrzymanie tych miejsc żłobkowych, bo koszty utrzymania miejsca w żłobku przerastają możliwości rodziców czy samorządów i są to inwestycje z tej perspektywy dla samorządów kłopotliwe i trudne. Dlatego rewolucyjna zmiana, którą pan premier w styczniu nazwał turbodoładowaniem malucha, polega przede wszystkim na tym, że połączyliśmy wszystkie możliwe środki finansowania, zwiększyliśmy te środki finansowe na program Maluch i one dzisiaj w skali Polski w tej edycji wynoszą ponad 5,5 miliarda złotych i to jest ogromna, ogromna kwota. Zmieniliśmy reguły co do inwestycji, to znaczy program z programu jednorocznego stał się programem wieloletnim i dzięki temu samorządy, które podejmują się zbudowania, zupełnie stworzenia nowego obiektu, mają aż 3 lata na przeprowadzenie inwestycji, nie jeden rok, tak jak do tej pory. I kolejna bardzo istotna zmiana właśnie dotycząca tej dostępności finansowej polega na tym, że wszystkie miejsca, które są utworzone w ramach tej, które będą utworzone w ramach tej nowej edycji, będą miały zapewnione finansowanie bieżące przez pierwsze 3 lata w kwocie powyżej 800 zł na jedno dziecko miesięcznie. To jest, szanowni państwo, w połączeniu ze zmianą, którą wprowadziliśmy w zeszłym roku, a mam na myśli dopłatę do miejsca żłobkowego każdego w wysokości 400 zł, to jest praktycznie pokrycie kosztów również utrzymania. I dzięki temu, dzięki tym trzem zmianom, o których powiedziałam, Wiele nowych samorządów dołączyło do programu i bardzo się z tego cieszymy, bardzo jesteśmy z tego dumni, dlatego że liczba białych plam w Polsce, czyli tych gmin, w których nie było żadnej instytucji żłobkowej, zmniejszyła się z 1100 mniej więcej do 664, czyli 441 nowych samorządów po raz pierwszy odważyło się przystąpić do programu Maluch. Z tych 441 53 to są gminy w województwie mazowieckim, a zatem 53 gminy, które dołączają w województwie mazowieckim do programu Maluch, to są gminy, które po raz pierwszy utworzą na swoim terenie miejsca opieki żłobkowej. Ponieważ ten program jest programem wieloletnim i nie chcemy odbierać szansy na zmianę decyzji pozostałym samorządom czy innym podmiotom niepublicznym, szczególnie na tych terenach, gdzie jeszcze nie ma żłobków, uruchomimy w najbliższym czasie tak zwany nabór ciągły, aby dać szansę tym samorządom, które w tej edycji nie zdecydowały się, ale w ciągu najbliższych miesięcy czy lat będą chciały jednak dołączyć, żeby nie zamykać dla nich drogi, to ten nabór ciągły będzie uruchomiony i mam nadzieję, że wtedy te białe plamy, te gminy, w których jeszcze nie ma dzisiaj opieki żłobkowej, dołączą. Natomiast chciałam Państwu jeszcze powiedzieć o samych danych dla Mazowsza. W ramach tej edycji na Mazowszu powstanie ponad 13 tysięcy nowych miejsc opieki żłobkowej. Łącznie województwo mazowieckie otrzyma w ramach tej edycji programu Maluch 777 milionów złotych i to jest kwota dla całego województwa. Ta kwota dla samego miasta stołecznego Warszawy, bo myślę, że to też warto podkreślić, to jest kwota na utworzenie ponad 4200 miejsc w samym mieście stołecznym Warszawa. Łączny budżet to będzie zarówno dla miasta stołecznego Warszawy jako samorządu, który tworzy swoje miejsca, jak i dla podmiotów niepublicznych, które w Warszawie tworzą miejsca, na łączną kwotę prawie ćwierć miliarda złotych, czyli prawie ponad 230 milionów złotych. I tu jedna rzecz, myślę, warta podkreślenia, bo często jesteśmy krytykowani za wybieranie różnych samorządów i nie udzielanie wsparcia innym pozostałym. Szanowni Państwo, na potrzeby tej edycji został przygotowany w naszym ministerstwie specjalny algorytm, który na podstawie liczby dzieci w danej gminie, dochodów tych gmin, innych czynników wyliczał i proponował pewien poziom dofinansowania każdemu samorządowi.
Każdy samorząd, który zgłosił chęć budowy żłobka, tworzenia nowych miejsc, otrzymał te środki. Niektóre samorządy otrzymały większe środki, niż przewidywał algorytm i do takich przykładów należy właśnie miasto stołeczne Warszawa, dla którego nasz algorytm wyliczył zapotrzebowanie w wysokości 128 milionów. Miasto zwróciło się do nas z wnioskiem o dofinansowanie w wysokości 132 milionów, a zatem o te 4 miliony więcej, niż my proponowaliśmy i takie dofinansowanie Warszawa otrzyma w tej kwocie przez siebie zgłoszonej. A zatem tutaj każdy samorząd, który zgłaszał chęć, niezależnie od tego, czy duży, czy mały, czy na terenach, których jest mało żłobków, czy dużo, takie dofinansowanie od nas otrzymuje. Podsumowując, szanowni państwo, po realizacji tego programu miejsc żłobkowych będzie w Polsce, można powiedzieć, że wystarczająco, jeśli chodzi o zapotrzebowanie. Natomiast wszystkim sobie i nam jako społeczeństwu życzę, żeby okazało się, że to jednak za mało, że dzieci będzie więcej. Myślę, że damy radę, żeby sprostać tym rosnącym, oby tak się stało, potrzebom. Natomiast na dzisiaj rzeczywiście te wszystkie programy i cała nasza nowa edycja była tak zaprojektowana, aby odpowiedzieć na te potrzeby, które dzisiaj są i ułatwić samorządom inwestowanie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję pani minister. O zabranie głosu poproszę wojewodę mazowieckiego Tobiasza Bocheńskiego.
Szanowni Państwo Ministrowie, Pani Poseł, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Mamy wiele programów z plusem od 2015 roku. Wszyscy kojarzą program 500+, a niedługo dzięki decyzji pana premiera Kaczyńskiego 800+, ale spośród tych wszystkich programów z plusem jest jeden, który za rzadko jest doceniany i to jest właśnie program MaluchPlus. Ponieważ to są inwestycje w budowę nowych żłobków, bądź doinwestowanie istniejących żłobków, bądź na zwiększanie liczby miejsc w żłobkach, bądź też na utrzymywanie już istniejących miejsc w ten sposób, gwarantując środki finansowe ze strony rządu po to, aby rodzice mogli płacić niższe opłaty za obecność swoich pociech w żłobkach. To jest bardzo istotny program o znaczeniu naprawdę fundamentalnym, ponieważ w zakresie tej polityki inwestycyjnej, jeżeli chodzi o infrastrukturę żłobkową w całej Polsce, mamy do czynienia z ogromnymi problemami i z dość dużą zapaścią, patrząc po 1989 roku.
Co najistotniejsze wśród tych 777 milionów rekordowej kwocie zaplanowanej na województwo mazowieckie to fakt, iż dokonano ogromnego wysiłku wspólnie przez Ministerstwo Rodziny, przez Kancelarię Premiera, przez samorządy, przez wojewodów i dokonano zmapowania tak zwanych białych plam. Czym są te białe plamy, o których mówiły pani minister Czerwińska i pani minister Socha? To są te gminy, gdzie nie ma żadnego żłobka. Nie ma żłobka ani publicznego, ani prywatnego. To te miejsca, gdzie rodzice muszą korzystać z pomocy krewnych, z pomocy babci i dziadków, jeżeli chcą jednocześnie pracować zawodowo, a szukać opieki dla swoich dzieci. Ta ogromna praca, która została wykonana, analityczna, jak i zebranie doświadczeń ze samorządów doprowadziło do tego, że przy tym naborze do programu MaluchPlus udało się aż w 53 gminach namówić włodarzy do akcesji do tego programu i do ściągnięcia środków finansowych po to, aby białe plamy likwidować. Z doświadczenia każdego wojewody można powiedzieć, iż największą radość we wspólnocie lokalnej widzimy wtedy, kiedy oddawany jest nowy żłobek, kiedy pojawiają się nowe miejsca dla maluszków, ponieważ MaluchPlus to środki finansowe, które służą stworzeniu żłobka, który jest nowoczesny, jest bezpieczny, w którym znajdują się różnego rodzaju artykuły, przyrządy do uczenia maluszków, poznawania świata w sposób bezpieczny i sposób nowoczesny. Dzięki temu wiemy, że przebywają naprawdę w miejscach, w których możemy być o nie spokojni, o które rodzice są spokojni, a jednocześnie poznają świat, uczą się nowych rzeczy, rozwijają swoje zmysły, rozwijają się intelektualnie w sposób, który spełnia wszelkie nowoczesne europejskie standardy. I to najbardziej cieszy, że w przeciągu najbliższych lat w miejscach, gdzie do tej pory nie było żadnej infrastruktury tego rodzaju, powstaną nowe żłobki z dofinansowania rządowego. Jak Państwo widzicie, są to rekordowe środki i środki o charakterze historycznym, które zarówno w miejscach tych mniejszych, w tych mniejszych gminach, jak i w tak wielkich samorządach jak miasto stołeczne Warszawa, pozwalają na inwestycje w tego rodzaju infrastrukturę. Ja apeluję z tego miejsca do wszystkich wójtów, burmistrzów, prezydentów, aby jak najchętniej i jak najszerzej aplikowali do tego programu i aby zwracali się do Urzędu Wojewódzkiego z pytaniami, z jakimiś wnioskami o radę, dlatego że przed nami jest bardzo duża praca w tym celu, aby nadgonić pewną średnią europejską. Województwo mazowieckie docelowo będzie miało poziom użłobkowienia na poziomie 51%. Czy nas to satysfakcjonuje? Z pewnością nie, ale porównując to z rokiem 2015 jest to gigantyczny skok, jeżeli chodzi o liczbę miejsc w żłobkach, co pozwala podejmować pracę zarobkową rodzicom, będąc spokojnymi o to, że ich maluszki, ich dzieci przebywają w miejscu, gdzie są absolutnie bezpieczne i uczą się poznawać świat w sposób, na który zasługują. Także mam nadzieję, że powstanie tych inwestycji tyle, ile założyliśmy razem z Ministerstwem Rodziny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. O zabranie głosu poproszę panią poseł Teresę Wargocką.